Nie, Dana. Nie, nie.
Czemu? Nie, nie, spokojnie.
Pani szanowna, chcemy porozmawiać z synem.
Nie. Dobrze, proszę pokazać dokumenty.
Tak? Ale jakie dokumenty?
Wyjdź, mamuś.
Tylko z synem.
Mamuś, wyjdź.
Nie, wyjdź, Dana. Przejdź.
No co?
Przepraszam.
Chodź, potańczymy.
Słucham. Słucham panią.
Dokumenty.
Ale jakie dokumenty?
Legitymację.
Ale nie muszę pani pokazywać tak.
Musi pan.
No w sumie pan powinien, ale nie w tym
Tak.
Nie.
wypadku.
Jeśli nie, to do widzenia.
Widzi pani, że jestem umundurowany w pełni?
<laughs> Przepraszam. Ja mogę być zakonnicą.
Być może. Nie
Albo...
No, nie, nie.
wnikam, kim pani jest.
Hmm.
Panie szanowny, czy możemy porozmawiać na osobności?
Nie, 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 absolutnie, nie dana.
Mamuś, chodź, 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 chodź.
Tu proszę. Może pan mi tak pokazać. A pani się tak nie patrzy.
Nie, ponieważ nie muszę.
No dobrze, pożartowaliśmy, chodź mama do pokoju, no.
Musi. Nie? To jest, przełożymy, pogadamy. Dobranoc.
No, właśnie. Nie, pogadam sobie. Ja chcę pogadać, wiesz.
Chodź, nie. Nie.
Ja chcę pogadać.
Nie. Nie dana.
No chodź, no.
Nie. Dobranoc.
Proszę pani.
Chwila, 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 chwila.
Gdzie jest pan?
Ale nie, to już pan tak nie może, ale...
Proszę pana, spokojnie, chcę porozmawiać, ponieważ jest...
Nogę proszę mi z mojego.
Mamuś.
Proszę panią.
Nogę z mojego mieszkania.
Spokojnie.
Nie.
Proszę panią. Nie.
Pomóż.
Spokojnie, panie.
Nogę.
Spokojnie.
Nogę.
Mamuś.
Dobra, spisujemy.
Ja porozmawiam.
Dobrze, ja się przedstawię jeszcze raz. Pani może sobie zapisać imię, nazwisko.
Dobra?
Spokojnie.
Oczywiście.
Wyjdź mi.
Dobra.
Nie ma żadnego problemu.
O nie.
Dobrze, pan przejdzie.
Nie.
Możemy? Dobra.
Tak. Dobrze.
Panie szanowny, stream musi być?
Na TikToku.
No właśnie, głos to już mi wystarczy. Ja bym wolał, żeby pan...
No, nie pokazałem twarzy, nie? Ogólnie.
Dobra. Okej, to za chwilkę.
Proszę.
Chodzi o... Już panu mówię.
Mamę proszę zrozumieć, jest wkurwiona, bo Jacek ogólnie zeszał się do fotelu.
Wie pan co? Yy, bo generalnie chodzi o to, że ma pan odpaloną transmisję, tak?
No. Tak, cały czas. No.
Dobra, ja bym nie chciał, żeby... Bo muszę pana porozmawiać, muszę z panem yy, porozmawiać, jeśli chodzi o jakieś dane osobowe, nie chciał, żeby to było na streamie, tak?
Ale może pan przepisać, nie musi pan mówić na głos.
Czyli... Dobra, ale ja muszę z- wypytać o pewną osobę, a nie chcę, żeby to było na transmisji. Okej?
Aha, a może pan to sobie pokazać w, w telefonie? To zobaczę, o co chodzi.
Inaczej.
Ja nie sprzedaję Krafonix ogólnie, nie?
Dobrze, nie, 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 nie chodzi o to.
No.
To osoba. Imię, nazwisko, widzi pan?
No to było.
Nie, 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 tu, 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 tu. Imię, nazwisko, widzi pan? J M z inicjały.
Dobra, już mam.
Nie, Jacek głównie sam odjebał się, zeszedł do fotelu.
Dobrze, ale do, dobra, dobra, ja nie wnikam. Czy jest to osoba tutaj?
No, no i o co chodzi? Jest.
Dobra, ja mogę z nim porozmawiać?
No, no nie wiem, czy dojdzie. Jacek?
Nie dojdzie, to się nieprzytomny.
Zaproś. No to nie wiem. Panowie mogą, pani, pani może, pan i pan mogli się...
Chce pani zapisać imię, nazwisko?
O Jacka chodzi.
Dobrze.
O ja, z Jackiem chcę pogadać.
Czekaj, nie.
Mama, chcę o Jacka.
To stopnia. Sierżant?
A mnie nie interesuje stopień.
Nie chodzi o to, chodzi o
Nazwisko.
Oliwier Opaciński.
Jacka, no.
Pani zapisze.
O, imię też mnie nie obchodzi.
Opaciński. Oliwier.
Nazwisko jak?
Opaciński. Śmiało.
Śmiało.
Jacek! Weź Jacka, baba.
Idzie, o,
Nie.
Idzie, idzie.
Jacek jest nieprzytomny.
O! No proszę. No,
Jacek jest nieprzytomny.
Dobra.
jest bohater, no.
Idę spać.
To
Ale
Mhm.
<laughs> Jacek, kurde.
Kaczyński.
Tak.
Panią też spisałam.
No ja.
Dobrze.
No. No to dobranoc.
Yy, dobranoc.
No, mamuś wie, mama jest, wie pan, no jakby...
Nie mama, tylko ja już nie będę, bo już mam dość. Jacek.
No Jacek jest do przesłuchania.
Dobra. Yy, panie Danielu. Czy tamta osoba jest w ogóle w stanie z nami rozmawiać, czy nie bardzo?
Nie jest. Nie jest, nie była od paru godzin już.
Okej, ale jest w stanie nietrzeźwości, tak? Generalnie, delikatnie mówiąc.
Bardzo, tak. Mhm.
Dobrze, czy państwo zobowiąz- zobowiązujecie się, żeby się zaopiekować tą osobą generalnie?
Tak, tak. Do łóżka, do pokoiku, no.
Okej. Czyli ten pan przybywał u was?
Tak. To znaczy ja u niego byłem prezydent Torunia wymeldował, tak.
Jeszcze raz?
Ja tu ogólnie jestem wymeldowany, ale się Jackiem za zaopiekuję.
Mhm. Okej.
Chcesz na izbę?
Nie będzie żadnej izby, będzie pokoik. No, no jest to właśnie. Hmm.
I on sobie tam śpi, nic mu się nie dzieje, tak?
No nie dzieje się, ale odpierdolił troszeczkę i...
Okay. Jesteśmy na klatce, dobra, panie Danielu, tutaj nie, nie przeklinamy, nie?
No przepraszam, przepraszam, przepraszam.
Bo tutaj jest późna godzina, także spokojnie.
<laughs> Buty. Jakie buty? Magical na izbę. Nie, nie, nie. Czemu? O nie. Co, Jacek? <laughs> Jacek! Czekaj, odpocznij chwilę, jo. No.
Czy palec do oka mi wsadzi?
O Boże.
Dobra, od razu mówię, że wie pan, jeśli jakieś tam będzie pan to upubliczniał, bo sobie nie życzę, nie? Jeśli publikacji.
Nie, pana, pani nigdy. Nie, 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 nie ma problemu.
Cieszę się bardzo, bo to nie muszę panu tłumaczyć, nie o co w tym chodzi.
Wiem, o co chodzi. Nie, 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 na pewno nie.
Dużo osób myli po prostu, że...
Może dźwięk, głos, ale to myślę, że nikt nie pozna. Nie, nie.
Cieszę się bardzo, nie? Że się rozumiemy w tej kwestii.
Ja bez tego i tak, tak, tak.
Dobra, pan Daniel.
Co ci zrobił Jacek?
Ale w oko nie wystarczy.
Ty nie mów do mnie, zamknij ryj. Palec mi w
Siedzi
Pan Jacek
oku.
sobie spokojnie.
siedzi?
No, no siedzi, no dosłownie, no.
Siedzi. Mogę z nim porozmawiać?
No może pan.
Proszę?
Panie Jacku, wszystko w porządku?
Tak.
Dobra, nic się nie dzieje.
Nie.
Jemu nie, to on
Nikt się nad panem nie znęca?
Jestem spokojnie i to się zgoi.
robi.
Dobra, panie Jacku, czyli nic złego nikt panu nic nie robi, tak?
Tak.
To jest...
Nikt pan nie znęca.
Nie.
Spokój.
Dobra, to jeszcze jedną rzecz zapytam.
I P S L, tak?
Nie, spokojnie.
No, P S L.
Jak przygotowany.
Spokojnie.
No, widzę.
Jacek, to nie są żarty, to nie są żarty.
Sonia, Sonia. Sonia weź. Sonia, chodź tu.
A pan się nazywa?
Marcikowski.
Dobrze, pan Jacek, tak?
Tak.
Czyli mówię, nic...
Sonię weź.
Yy...
Weź, chodź. Idź.
A co ja?
Sonia, idź.
Sobie sam robi krzywdę.
Idź.
Czyli nic panu się złego nie dzieje, tak generalnie?
Nie.
Pan tutaj przebywa dobrowolnie.
Tak.
Dobra.
Ja pierdolę, jak to wygląda w ogóle, to jest chore, nie?
No ale...
Co tu się dzieje, no?
No co się dzieje? Pracujesz, masz przychodzić normalny, a ty pijesz. Przychodzisz napierdoczony z roboty.
Dobrze, mamuś, nie o to chodzi, ale...
Dobrze.
No.
Czy od pana ewentualnie?
Spokój?
Potrzebuję dokument, nie?
Co, dowód?
Bo tu chodzi o pana generalnie.
Od Jacka?
Tak, o pana Jacka.
Masz dowód?
Czy teraz nie znajdzie?
I znajdzie, nie, on znajdzie, właśnie to jest najlepsze jest to, że on znajdzie.
Macie dwa te w komputerze.
Daj mi plecak.
Patrz, jest plecak, no.
Potrzebuję pana dokument tożsamości, nie? Tak, że może być dowód osobisty.
Palec mi w oko wsadził.
To jak ty to zrobiłaś? Chciałaś go podnieść, co?
On mi wsadził.
Ale jakim cudem?
No bo chciałem podnieść go.
Wiesz?
No to masz teraz go podnieść.
No co się bawi?
Kiedyś ogólnie w podstawówce było takie ćwiczenie na W F-ie, pa pająk, nie? Wiesz, chodzisz tak tyłem.
Wiem o krzywda, kurka, bo ona... Ale jak nam się robi krzywda, nie?
No, Jacek, święta krowo.
To nie macie w tyłku to.
No, to jest to właśnie.
Proste. A, już się będę gadać.
Daj. Mogę pomóc mu? Daj.
Masakra.
Daj.
Daj gdzieś, daj gdzieś dowód.
Tak, Jacuś.
Może być honorowy dawca krwi?
Jeśli jest tutaj numer jakiś, PESEL na przykład,
Nie wiem, dowód.
PESEL to jest.
ale chyba nie ma, także mi to nie wystarczy, nie?
Jest.
A jest, dobrze.
Jest?
Jest.
Macie wbite tam.
Spokojnie.
No. To po co się pytacie, kurka, bo ona powinien znać na pamięć już.
Do żaby przyjechało.
Tak się
Jacek, co ty robisz w ogóle?
Otwarko.
siedem dwa
Mamuś.
Siedem dwa, <laughs> dalej co? <laughs> Kochanie.
zero osiem, jo?
Kochanie, nie? To jest to właśnie.
Za kochanie.
O, serwis.
Ludzie się o ciebie martwią, przyjeżdża interwencja i zobacz to. Kochanie nagle, nie? A pani Gosia ci niby bije, znęca się nad tobą, a teraz kochanie.
Nie. No stop.
To jest właśnie zajebiste.
To...
Kto nad kim?
A potem Gosia do więzienia na osiem miesięcy, bo cię bije, znęca się nad tobą.
Nie.
Kochanie! I to mówi osoba, która... No nie powiem co. Strzela fotel, jest tutaj na...
Co jestem?
No, no, no. Ja pierdolę. Patola w chuj, nie? Ale nie wiem kto bardziej, czy my, czy...
Ale ty nie gadaj tak, Dana.
Dobra. Panie
Czy władze.
Sam siebie robi.
Jacku, czyli podsumowując, to wszystko w porządku, tak?
Tak.
Dobra.
Jeszcze nie umarł, żyje.
To jest w porządku?
Cieszę się bardzo.
Zostawcie obserwację dla władzy.
To jest w porządku?
Masz rację. To jest mój?
To jest twój, twój, twój.
No, dobra, mój dowód, no. Masakra.
Dobrze. Skoro jest, bardzo się cieszę, jeśli się Państwo zajmują, zajmą panem Jackiem, to jest ok.
Położymy go spać, jak pan mówił, nie prędzej. Nie ma sprawy. Tak.
Z naszej strony to wszystko.
Nie.
Tak.
Oczywiście, jeśli Państwo są niezadowoleni z naszej interwencji, to mają prawo, to mają Państwo prawo złożyć zażalenie do właściwego prokuratora, nie?
Jesteśmy bardzo zadowoleni i to było potrzebne. Nie ma sprawy, nie będzie.
Jeśli o to chodzi. Na czynności legitymowania i na przeprowadzoną interwencję, nie?
Dobra.
Nie trzeba.
Dziękujemy.
Także to tyle.
Nie trzeba.
Dobrej nocy, życzę, do widzenia.
Dziękuję, dobranoc. Dobranoc.
Dana.
No ale to...